Cześć, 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 Paweł Skor, Sportowe LoveLove. No dzisiaj Olympique Lyon kontra Bayern Monachium w ramach Ligi Mistrzów. Starcie półfinałowe, w finale czeka już P S G, P S G, które wygrało swój mecz półfinałowy w stosunku trzy do zera z R B Lipsk. Tutaj to starcie Olympique Lyon kontra Bayern Monachium niezwykle ciekawe. Bayern, który niewątpliwie chciałby zagrać w finale, <clears throat> nawet nie tyle zagrać, co ten finał wygrać. No i Olympique Lyon, który przebojem wdarł się do takiego już etapu Ligi Mistrzów. Bayern Monachium z pewnością też sympatia wielu Polaków w tym starciu. Nie bez, nie bez znaczenia oczywiście tutaj Robert Lewandowski, główny gracz tego klubu. No i liczymy na to, że Robert będzie w stanie strzelić nawet nie jedną, a kilka bramek. Natomiast tutaj też wiele zależy od jego kolegów, którzy są niezwykle rozpędzeni po triumfie osiem do dwóch nad wielką F C Barceloną. Więc rozpędzony Real kontra także rozpędzony Olympique Lyon. Olympique Lyon, który w starciu ćwierćfinałowym pokonał trzy do jednego Manchester City. Manchester City faworyt tamtego meczu, a tutaj jednak Olympique Lyon przeciwko Bayernowi Monachium. Francuzi przeciwko Niemcom w Lizbonie. No więc niezwykłe emocje zapowiadają się w tym starciu. Początek meczu o godzinie dwudziestej pierwszej. No cóż, trzeba to, trzeba to oglądać, ponieważ ta edycja Ligi Mistrzów, szczególnie ta końcówka, pokazała, że emocji nie brakuje. No i tutaj także ich brakować nie powinno. Także trzymajmy kciuki za, zależy komu kibicujecie. Ja w moim przypadku Bayern Monachium, Robert Lewandowski i jego koledzy z zespołu, więc liczę na to, że Bayern Monachium awansuje do kolejnej fazy, a kolejną fazą oczywiście finał. W finale Paris Saint-Germain już czeka, już czeka na swojego rywala. Z pewnością piłkarze tego francuskiego zespołu będą także oglądali to starcie, no analizując już pod kątem oczywiście tego starcia finałowego. Zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejszy mecz. Miejmy nadzieję, że zobaczymy dużą liczbę bramek, podobnie jak w starciu Barcelona, Bayern Monachium. To oczywiście sprawia, że ten mecz jest gdzieś żywszy, emocjonujący bardziej, także trzymajmy kciuki, aby tak właśnie było i w tym starciu właśnie pomiędzy Olimpikiem Lyon a, a Bayernem Monachium. Na dole macie takie łapki w górę i w dół, klikajcie szczególnie te łapki w górę, to zachęca, motywuje do działania, subskrybujcie kanał, a także klikajcie w dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o nowych materiałach, które przecież specjalnie dla Was publikuję. No cóż, będziemy sobie analizowali to starcie Olimpiku Lyon kontra Bayern Monachium. Natomiast już teraz e, przypominam, dwudziesta pierwsza startujemy z tym e, półfinałowym meczem. Zobaczymy, który zespół dołączy do P S G w wielkim finale tej edycji Ligi Mistrzów. Ode mnie tyle na teraz, trzymajcie się na razie, pozdrawiam.